Dzień dobry, nazywam się Marta Wnuk i jestem adwokatem, mediatorem i prowadzę swoją kancelarię adwokacką w Warszawie. Dom, który był wymarzony, a stał się koszmarem. Bardzo, ale to z naciskiem na bardzo, często dochodzi do różnych problemów natury prawnej, finansowej w zakresie wymarzonego domu. Małżonkowie marzą o domu, budują, nie zastanawiają się, na czyjej działce, z jakich pieniędzy, kto jest kredytobiorcą, tudzież nie sprawdzają innych istotnych okoliczności w sprawie i gdy dochodzi do rozwodu, następuje totalny dramat. I teraz ten film jest nie tylko dla osób, które się rozwodzą i przeprowadzimy analizę, ale także dla osób, żeby miały ową wiedzę, gdyż okazuje się, że ona jest bardzo, bardzo ważna, w szczególności jeżeli planujemy jakiekolwiek inwestycje. A zatem powiem Państwu o 5 elementach, które są kluczowe, aby Twój wymarzony dom nie stał się Twoim koszmarem. Ale także, jeżeli już ten dom stoi, to przeanalizuj swoją sytuację pod kątem tutaj prawnym. Pierwsza rzecz, działka. Jeżeli doszło do wybudowania budynku na działce, to musimy wiedzieć w pierwszej kolejności, czyja ta działka jest. Często zdarza się tak, że odziedziczymy na przykład działkę i mówimy tak, że o, żona ma działkę, ja mam kasę, to pobudujemy wspólnie dom. Okazuje się, że, i uwaga, owy dom nie jest naszą, czyli w przypadku na przykład kobieta ma działkę, mężczyzna ma pieniądze, wybudowany został dom, okazuje się, że owy mężczyzna nie ma prawa co do zasady, nie jest w księdze wieczystej. Ma prawo wnosić do sądu sprawę o podział majątku i żądać rozliczenia nakładu, ale uwaga, owa kobieta może w każdej chwili na przykład sprzedać owy dom, ponieważ w księdze wieczystej nie ma tego małżonka, który wniósł pieniądze, a nie miał działki. Co zrobić? No, prosta sprawa. Jeżeli przystępujemy do kwestii budowy domu, to przede wszystkim porozmawiajmy o tym, żeby uregulować stan prawny działki w ten sposób, że na przykład żona tą część daruje w zamian za rozliczenie późniejsze. Czyli na przykład strony ustalają, że mężczyzna czy też kobieta, odwrotnie, to różnie bywa, wkłada x kwotę i mamy takie i takie rozliczenie. I żeby to było jasne, konkretne i klarowne, żeby nie było na przyszłość wątpliwości. Druga rzecz, skąd pieniądze na wybudowanie tego domu? Często również jest tak, że otrzymujemy darowiznę od bliskich.
I ku mojemu zdziwieniu owe darowizny z przyczyn braku wiedzy najczęściej nie są zgłaszane do Urzędu Skarbowego w pierwszej linii. Jeżeli na przykład daruje nam darowiznę mama, tata, jest owa darowizna zwolniona z podatku. Wystarczy, że poinformujemy o tym Urząd Skarbowy. Jeżeli otrzymujemy zatem pieniądze na budowę domu, to takie zgłoszenie powinno nastąpić, żeby później rozliczyć to jako majątek osobisty. Dlaczego? Jeżeli otrzymujemy na przykład 100 tysięcy od mamy i budujemy za to część domu, to jest nasz majątek osobisty. Jeżeli my tylko, czyli ja na przykład tylko otrzymałam te 100 tysięcy, a mój mąż na przykład nie otrzymał tych pieniędzy, to ja jestem tylko obdarowana. I to jest właśnie istotne, żeby zgłosić do Urzędu Skarbowego, by było wskazane, kto jest obdarowany. To jest bardzo istotne i w późniejszym etapie bardzo często z tego tytułu rodzi się dużo problemów. 3. Często na dom zaciągamy kredyt. No i mamy tutaj sytuację taką. Jest działka, wzięliśmy jakieś pieniądze, ale nam zabrakło troszkę tych pieniędzy, więc stwierdzamy, że chcemy kredyt. Okazuje się, że jeżeli bierzemy kredyt hipoteczny, nie możemy wziąć oboje, ponieważ na przykład działka jest tylko jednego małżonka, albo na przykład jeden małżonek ma zbyt mało pieniędzy, jakby zdolności i nie uzyska tej zdolności. I zaczyna znów dochodzić do różnej kombinatoryki. Na przykład kobieta ma ową działkę, buduje mężczyzna tam za pieniądze, które na przykład odziedziczył od swoich rodziców, ale zabrakło trochę tych pieniędzy. Więc uwaga, co bierze? Bierze kredyt gotówkowy albo na firmę na przykład, albo gotówkowy, nie wiem, inny niż na cele hipoteczne, ale on tylko jest kredytobiorcą. I zaczynają się kolejne problemy. Czwarta rzecz to jest rozdzielność albo wspólność. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że na przykład małżonkowie mają kredyt. I tutaj już powiedzmy, że działka wspólna, dom wspólny i wspólny kredyt. Ale jeden z małżonków bierze tylko, dwoje małżonków bierze kredyt, a później następuje rozdzielność. I co się okazuje? Że o ile jest wspólność, to kredyt jest płacony ze wspólnych pieniędzy.
Ale uwaga, co jeżeli na przykład rata miesięcznie będzie wychodziła 8 tysięcy, będziemy mieli rozdzielność i tylko jeden z małżonków będzie spłacał. Na przykład taka historia, pan spłaca kredyt i umówili się, że żona będzie kupowała wszystko dzieciom i wszystko do domu, ale mają rozdzielność. I wówczas ten pan może sobie rozliczyć ową kwotę kredytu, jako że naniósł majątek osobisty na majątek wspólny. I zaczynają znów się problemy. I piąta rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest przepływy z majątku osobistego na majątek wspólny, z majątku wspólnego na majątek osobisty. Co to oznacza? Mamy majątek osobisty. I tutaj ja Państwu napiszę, wymienię po kolei, co to jest majątek osobisty. Majątek osobisty jest uregulowany w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym i jest cała lista, czym jest majątek osobisty. Są to na przykład rzeczy z dziedziczenia, czyli dziedziczymy coś, na przykład mieszkanie od babci, to jest nasz majątek osobisty. Nieważne, czy jesteśmy w związku małżeńskim, czy nie, nieważne, czy jest rozdzielność, czy nie, po prostu odziedziczyliśmy i to jest majątek osobisty, czyli dziedziczenie, darowizny indywidualne, czyli moja mama na przykład mi tylko dała 100 tysięcy i na przykład rzeczy nabyte przed związkiem małżeńskim. To są takie najważniejsze. A czym jest majątek wspólny? To są pieniądze zgromadzone, czy też inne składniki majątku w trakcie trwania związku małżeńskiego przy wspólności majątkowej. I ludzie dokonują różnych przepływów. Na przykład odziedziczyłam mieszkanie, sprzedałam, wyremontowałam mężowi na przykład dom, który jest jego własnością, albo wspólny dom. I ludzie przy tym nie rozmawiają i nie analizują prawnie tej sytuacji i niestety ten wymarzony dom w pewnym momencie staje się koszmarem. A zatem, jeżeli Państwo potrzebujecie analizy podziału majątku, to spiszcie proszę wszystkie składniki majątku chronologicznie, kto, gdzie, jak, co było, co się działo i warto skonsultować to z profesjonalistą, żeby rozpisać krok po kroku, jak to po prostu wygląda i co zrobić, żeby było dobrze. A zatem życzę Państwu dobrych decyzji. Mam nadzieję, że wymarzony dom nie stanie się koszmarem. Pozdrawiam.